Panowie, prosimy. Czar minionych chwil.
Jan Zagozda wita Państwa w Słodkim Radiu Retro. W tym tygodniu przypomnę Państwu nagrania wytwórni MUZA z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Będziemy słuchać archiwalnych audycji Lubię szum starej płyty, które przed laty tworzyłem w programie trzecim. Posłuchajmy pierwszego fragmentu sto trzydziestej ósmej audycji z dwudziestego trzeciego kwietnia osiemdziesiątego dziewiątego roku, którą prowadzi Ksawery Jasieński.
Lubię szum starej płyty.
Grał zespół harmonistów Tadeusza Wesołowskiego. Słuchaliśmy pierwszej płyty wydanej w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku przez Zjednoczone Zakłady Przemysłu Muzycznego, Zakłady Fonograficzne MUZA, oznaczonej numerem katalogowym tysiąc jeden. Była to polka Zakopianka Radgowskiego. Dziś w audycji z cyklu Lubię szum starej płyty będziemy mówili o początkach działalności wytwórni MUZA. Fabryka płyt na ulicy Płockiej w Warszawie, polska filia niemieckiego Odeonu, nie była całkowicie zniszczona i wznowiła działalność już w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Uruchomiono wtedy tłocznię, w której wykorzystano do produkcji matrycę z przedwojennym repertuarem Odeonu. Upaństwowiona fabryka podlegała Zjednoczonym Zakładom Przemysłu Muzycznego. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Mieczysław Wejman nagrał w swojej wytwórni Mewa w Poznaniu jedenaście płyt z nowym repertuarem dla warszawskiego Odeonu. W katalogu tej wytwórni, wydanym w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, płyty te oznaczone są numerami od czterdzieści sześć tysięcy jeden do czterdzieści sześć tysięcy jedenaście. Gdy odbudowano studio na Płockiej, już po przemianowaniu Odeonu na Muzę, produkcję rozpoczęto drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, nagrywając serię płyt z zespołem harmonistów Tadeusza Wesołowskiego, przeboje taneczne i polskie pieśni. Taneczna muzyka ludowa, a więc polki, oberki i kujawiaki, stanowiły wtedy około dwudziestu pięciu procent całego nagranego repertuaru. Dziś posłuchamy płyt wybranych ze spisu przygotowanego do sprzedaży w październiku i listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Oto płyta oznaczona numerem katalogowym tysiąc trzynaście. Słuchamy tanga Antoniego Buzuka pod tytułem Noc. Gra orkiestra taneczna Piotra Szymanowskiego.
Janusz Popławski, znany z licznych płyt nagranych przed wojną w Odeonie, repertuar taneczny dla muzy nagrywał pod pseudonimem Marian Olszewski. Oto tango Ciesielskiego i Wasiaka z tekstem Skrzypińskiego Za późno. Pieśniarzowi towarzyszy orkiestra Piotra Szymanowskiego. Płyta numer tysiąc siedemnaście.
Za późno umarle wskrzeszać dni. Na próżno śnić znów prześnione sny. Za późno tęsknota długo trwa, lecz wreszcie wypali się do dna. Jak kwiat zerwany już nie zakwitnie znów, tak serc złamanych nie złączy dźwiękiem słów. Za późno, nie czas żałować róż. Za późno, gdy w sercu miłość zgasła już. Jak kwiat zerwany już nie zakwitnie znów, tak serc złamanych nie złączy dźwiękiem słów. Za późno, nie czas żałować róż. Za późno, gdy w sercu miłość zgasła już.
Popularny chór Czejanda, który swoją pierwszą serię płyt nagrał w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym dla wytwórni Fog Record, rozpoczął również współpracę z Muzą. Z tego repertuaru wybraliśmy tango Powrót, skomponowane przez kierownika chóru Czesława Januszewskiego do tekstu napisanego przez członka zespołu Zygmunta Dowojnę Sylwestrowicza.
Płyta Muza numer tysiąc dwadzieścia pięć.
Nie tęsknij już, miłość wróci znowu, a razem z nią wróci słońce i maj, rzuć ból i łzy i czekaj mnie na progu, gdy przyjdę po poniewierce z dalekich obcych stron.
Lodiri pą, pą.
Słońce kryje promienie w mrokach gór. Jesienny dzień zamienia noc. Smutek uchodzi w ciemne kłęby chmur.
Ku sobie płyną wszystkie myśli jak we śnie.
Nie tęsknij już, miłość wróci znowu, a razem z nią wróci słońce i maj, rzuć ból i łzy i czekaj mnie na progu, gdy przyjdę po poniewierce z dalekich obcych stron.
Loriri pą, pą.
Wrócę do twoich drzwi, kochana, i złożę kwiat u twoich stóp. Uśmiech rozjaśni twarz od rana,
A usta szepną cicho witaj, drogi mój.
Nie tęsknij już, miłość wróci znowu, a razem z nią wróci słońce i maj, rzuć ból i łzy i czekaj mnie na progu, gdy przyjdę po poniewierce z dalekich obcych stron.
A teraz jeszcze jedno tango spółki autorskiej Ciesielski, Wasiak, Skrzypiński, zatytułowane Dzień i noc. Gra orkiestra Piotra Szymanowskiego. Refren śpiewa Zbigniew Rawicz. Płyta numer tysiąc trzydzieści sześć.
Dzień i noc śpiewam tę serenadę, z jej melodią do snu w noc się kładę, z brzaskiem dnia nim z gondoli wyjadę. Pod balkonem twoim znów ją gram. Dzień i noc pragnę ci, seniorito, wyznać miłość w mym sercu ukrytą, lecz gdy ujrzę cię szalem spowitą, nie śmiem mówić, czemu nie wiem sam.
Zatańcz dla mnie miłosną pieśń, zanuć dla mnie słodką jej treść. Szkoda chwili i nocy i dnia, gdy pokochasz tak mocno jak ja. Wzywa cię miłości mej moc, wołam cię, szukam cię, czekam cię dzień i noc.
To były pierwsze nagrania wytwórni MUZA, jeszcze zanim powstały polskie nagrania. Na zakończenie śpiewał Zbigniew Rawicz, który wystąpi także we środę. Zapraszam Państwa już dziś.
Polskie Radio. Program pierwszy.